1, go. Dobra, siema. Teraz bitek na tapecie. Plan nie był zły, poprzedni. Bardzo dobry, tylko oczywiście zjebałem z wykonaniem. No ale trudno jest, będą jeszcze okazje. I teraz tak. Tu był jeden poziom, z którego chciałem grać longa. I tutaj. Zbliżamy się do tego poziomu teraz. Z tego można właśnie szukać longa, tylko teraz tak patrzę na tę sytuację, że kto zagra tutaj shorta do tego momentu, to gratulacje, ale patrzę na tę sytuację teraz, mam trochę nową perspektywę, czy perspektywę, no plan się nie zmienia. Jest cały czas taki sam, tylko nie wiem, czy już chcę grać w tym roku Bitcoina, bo a skoro to mamy roczny dołek z 2020 roku, miejsce, z którego zagrać longa, to jest to miejsce, a nawet bym się pokusił, że najchętniej to bym zagrał z tego knota, kurwa, tutaj, z tej manipulacji, bo skoro tu mieliśmy jakiś sweep, czyli manipulację, to ona w teorii przynajmniej powinna być broniona, skoro mamy tutaj przebicie struktury i to na body. Ok. I teraz tak. Mamy listopad. Tu jest to przebicie, o to mi chodzi, przebicie struktury. Mamy listopad i jesteśmy blisko dołka z tego roku. Patrząc sobie tak na tego bitka, to czy oni by schodzili tak nisko, żeby wyciągać na koniec roku na nowe ATH? Dla mnie to jest bardzo wątpliwe. Jeśli już mielibyśmy robić nowe ATH, to ja bym poczekał na nowy rok. Z tego względu, że tu byśmy sobie postali do nowego roku, bo zbudowali jakąś płynność, zrobili manipulację w nowym roku już, w pierwszym kwartale, wyszli i wtedy moglibyśmy atakować ATH.
I to jest plan 1. Dla mnie osobiście to ATH jest mało prawdopodobne. Jeśli ten scenariusz by wypalił, to target pewnie gdzieś do tej okolicy lub do tej i zawrotka. Dalej robimy. Jeszcze jeden scenariusz, mianowicie taki, że pierwszy kwartał nowego roku to by była jakaś akumulacja, drugi kwartał to by była jakaś manipulacja, no i później oczywiście dystrybucja i coś takiego, żebyśmy budowali bez wybijania. Oczywiście uszanowalibyśmy tą strukturę, tutaj jakiś long i w zależności od tego, jak struktura by się układała, tak by można później prognozować, co będzie dalej, ale scenariusz jest taki, że nie wybijamy dołka w nowym roku, robimy akumulację jakąś do góry, manipulacji i dystrybucję. Jeśli natomiast w nowym roku pojawi się bardzo mocny, bardzo mocny jakiś price action typu jakiś fair value gap na tygodniówce, czy jakiś unicorn model, czy coś takiego, że coś takiego pójdzie mocnego, to tutaj powrót, no i tutaj możemy targetować, ale to jest niezgodne z cyklicznością. Patrząc na tutaj, co nam dał, co wcześniej nagrywałem, to tu jakby się potwierdziła ta cykliczność tym czasem. Zobaczymy, jak to będzie dalej. I teraz tak. Coś nie mogę zebrać myśli. Aha, no i co? Tutaj bym próbował longi, ewentualnie po manipulacji dołka z 2025 roku. Możliwe, że nawet by weszli w tą strefę, a na giełdach kryptowalutowych byśmy weszli w tą strefę, tak?
A na CME wiadomo, że to inaczej chodzi z tym BADJ, a na CME byśmy weszli w tą strefę. I to by pasowało też tutaj na giełdach krypto, że wejście w tego order blocka, zabranie płynności i gdzieś tam szukanie dalej nowych szczytów. I teraz tak, mniej więcej taki plan jest i teraz patrząc z perspektywy trzymiesięcznej, powiedzmy, można sobie włączyć trzymiesięczną, to z tej manipulacji target osiągnięty 2, jest dosyć duże odreagowanie, możemy kończyć powrót do ruchu manipulacyjnego. Tak jak ja to mówiłem, tak jak jedna z strategii moich, po prostu rynek tak się zachowuje, że moja strategia, że jest ruch manipulacyjny, wyjście, tu cofnęli się do ruchu manipulacyjnego, jedynka i dwójka zrobiona za jednym razem i powinniśmy się cofać do ruchu manipulacyjnego. I teraz tak, ten ruch manipulacyjny biorę tylko tą świecę, a nie sam dołek, bo z tymi ruchami manipulacyjnymi to ja mam delikatny problem, jak je interpretować, bo na jednym filmiku było tak, że jak tutaj mamy w tym przykładzie, jakbym to miał przerysować, to jest jakaś akumulacja, później manipulacja, manipulacja manipulacji i góra, nie? I teraz tak, raz się kończą w ten sposób, że manipulacja występuje tylko w ten sposób i taki Judas swing robimy do góry, a raz robimy tak, że jeszcze dostajemy małą manipulację z tego zejścia tutaj, nie? Jednorazowego. I o ile jest to zejście kończy się na jednej świecy, o tyle bardzo łatwo ten ruch manipulacyjny zmierzyć. Pyk i jest bez problemu. Góra, dół, nie? O tyle tutaj Nieraz się robi maksymalnie tutaj zasięg i bierze się tą małą manipulację tej świecy, ale najczęściej rynek jakby oddaje ten ruch, ten order block jakby, nie? Zrobiony. I też tak zaczynam chyba mierzyć ostatnio. Jeszcze sobie to będę weryfikował, jak to na rynku oddaje, ale bardziej mi się wydaje, że sam order block najlepiej mierzy się SOD samego order blocka. Więc tutaj cel został osiągnięty na giełdach kryptowalutowych też nawet 2,5. No i tutaj na tych giełdach kryptowalutowych nie, ten ruch manipulacyjny, ten order block jest w tym miejscu na 47, poziomie 47. I teraz patrząc na same price action, na zamknięcie świec, jeśli ta 3-miesięczna by się zamknęła w ten sposób, no to mamy bardzo ładnego sweepa, później ponowiony sweep i zamknięcie bardzo, bardzo mocno, nie? Teraz struktura jeszcze jest utrzymana. I teraz jeśli miałbym shortować, no to bym czekał na powrót tutaj lub tutaj. O, tego knota bym chciał, żeby zmitygowali lub order blocka tutaj z tego, nie? I wtedy short pod 60. 59, 60. Patrząc na 6-miesięczną świecę, to tak samo mamy. Ładny CISD. Takie sekwencje świec. No nie, to nie jest nic dobrego. To jest najczęściej zakończenie, to jest zrobienie szczytu. I 12-miesięczna świeca. No i tutaj mamy, można by powiedzieć, jeśli tak by się zamknął rok, mniej więcej w tych okolicach, to na pierwszy rzut oka widać ładne CRT, nie? CR high, CR low, no i by tak ciągło.
I to jest, jeśli tak, oczywiście widać, że to jest fair value gap do wypełnienia. Tutaj jest order block na 65. Jeśli tak byśmy mieli robić. I jest wszystko duże prawdopodobieństwo, że wypełnimy. No tutaj też mieliśmy taką akcję, nie? Order block na tym rocznym wypełniliśmy. Fair value gap na tym rocznym wypełniliśmy. Dobra, 12 minut starczy już. Także ja się przygotowuję na bessę. Ja już mam dawno sprzedane na spocie krypto. Zakupy to gdzieś tutaj miałem. O, jest. Pewnie nie wcześniej niż końcówka przyszłego roku. Jesteśmy teraz jakby według mojego systemu w potrójnym sprzedaj, który kończy hossę i potrójne kup, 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 kup jest mniej więcej, zaczyna się od czerwca przyszłego roku i trwa do listopada 2027 roku, czyli nie prędzej jak pod końcówkiem roku. Trzeba się rozejrzeć, co z tym Bitcoinem się dzieje. Jeśli chodzi o spot. Dobra, to na tyle.